No cześć, tutaj Fajlajpik i zagramy sobie dzisiaj w mapeczkę, bardzo fajną mapeczkę. E, widziałem dwa lata temu, już dwa lata temu, aha, spadłem fajnie. E, Okej. No, dwa lata temu widziałem, jak Rox M B na odcinku w nią grał. E, no, spodobała mi się, pobrałem ją. No i teraz sobie z niej nagrywam odcinek. Jest to mapa One Jump, czyli po prostu jeden skok musimy wykonać. E, więc, więc taka łatwa mapka, no ale niektóre skoki s-, mogą być trudne, tam już są te poziomy, no więc możemy raczej zaczynać. No mapeczka serio będzie fajna, więc hydży, możecie już na start łapeczkę zostawić i najtrudniejszy skok w Minecrafcie mamy, ja nawet na shifcie mogę to zrobić. O, już dobra. E, to mogę tyłem zrobić, jump, to mogę, nie wiem jak zrobić, to mogę tak zrobić. To mogę tak zrobić, aha, to mogę tak. <laughs> Dobra, mm, mamy, mm, dobra. No i teraz tak s-, jumpnijmy. Jump, jestem mistrzem, jestem mistrzem. No łatwe są na razie te jumpy, no ale teraz już jest taki trochę trudniejszy, ale i tak łatwy. No i tutaj mm, ostatnio oglądałem kawałek tego odcinka właśnie i on, Rox M B, nie mógł na to wejść, a ja za pierwszym razem, okej. <laughs> Dobra. I tutaj mamy coś trudniejszego. Więc tak. Dobra, jeszcze raz. <laughs> To, to jest rzeczywiście, to jest rzeczywiście trochę trudniejsze. Dobra, jump. O, aha, dobra, <laughs> jeszcze raz. Jump. No nie! To jest oszukaństwo. O, udało się, dobra, nice. Mm, no i dobra, a tak, jump. Dobra. O, tutaj by mogli napisać: zostaw łapeczkę w górę, nie obraziłbym się. sto osiemdziesiąt, to easy. A nie, dobra. Spróbujmy tak, tak zrobić. A, nie umiem. <laughs> O, udało się. Wyśpi, wypij, aha, wyśpi. Dobra, mamy. Ty się spal. Dobra, tak. No, to jest serio łatwy jump. No i dobra. To jest już trudniejsze. Um, to serio jest. A może tak, że będę tak ciągle naciskał spację, kiedy ja się przestanę palić. Dżowie. Już. E, e. O, udało się, prawie. Teraz, teraz. G. Nie, dalej, proszę, proszę. O, udało się, dobra. Um, co my tu mamy? Aha, takie coś. I co? A w ogóle mam to niefajną rzecz. Co tu mam zrobić? Aha, takie coś. A to łatwe. Jump.
Tutaj sto osiemdziesiąt, też łatwa. A te, teraz taka, a też łatwa. Dobra. I co my tu mamy? O kurde, taka osiemdziesiątka. sto osiemdziesiąt. Dobra. Nie wiem, czy ja sobie poradzę. Ja w ogóle jestem słaby w tych sto osiemdziesiątkach, ale tak nawet było łatwiej. Um, aha, takie coś, dobra. Easy. Powinno być tak, że od najłatwiejszego skoku do najtrudniejszego. No ale dobra. Um, dobra. Kolejny poziom, poziom przeszedł. Game mode jeden. Okej. Okej. Okej, fajnie. Bardzo jestem zadowolonym człowiekiem. Muszę tam wracać. E, na wszelki wypadek sobie dam e, spawn, e, spawn pointa. Dobra, i teraz jump. O, udało się, to też było łatwe. Łatwiżna, tak zwana. A co tutaj jest? Aha, takie coś. Nie. A takie, dobra. Mm. Nie, dobra. Jest. E, no i guziol. Teraz znowu takie coś. Dobra, guziol. Teraz takie coś trudniejsze ze schodkami. No ale i tak łatwe. Dobrze. Jumpnijmy. Tym mistrzem jumpania. No. A, to jest drabinka, tak? Tak. A. A. <laughs> A za każdym razem będę mówił jump. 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 O, udało się, dobra. E, guziol. Dobra. Aha, to jest takie coś. A to mnie wybije tak wysoko? Aha, dobra. E, to nie, nie jumpaj już i trzy, dwa, jeden. Aha, bo ja, bo ja tak mam zrobić. Jump. Jump. Nie! Teraz za wysoko jumpnąłem. Jump. Udało się, nice. Dobra, guziol. Kliknij mnie. Uuu, ej, ej, to jest trudne. Ej, to jest trudne. <laughs> Ej, to jest serio trudne. Muszę... Dobra. Tak, tak, tak. Dobra, jest nice. I tu też takie coś. E, to tak. A nie. Tak? <laughs> Tu serio już są trudne nawet rzeczy. A, już wiem, tak, tak. Jump. Udało się, nice. Dobra. I to tutaj. Aha, bo to tak się robi. Okej. Dalej. Aha. No, ej!
Jest, dobra. <laughs> To było trudne już. Mhm. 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 Okej. Okay. Tak? Tak. O, tak, dobra, jest nice. Yy, guziol, guziol, będę dużo nice w tym odcinku mówił, bo wiecie. Dobra, teraz tak trzeba. Nie! Aha, bo to mnie wybija po jakimś czasie. Dobra, to tak. Wow. Ja na początku muszę już tam najszybciej jak umiem. Dobra, tak? Prawie. Dobra, jest. To tutaj. A, tak, to łatwe. A nie, nie łatwe. Okej. <laughs> Okay. Pomyślałem, że to łatwe. Mógł autor to zrobić, żeby się, żeby, żebym H P nie dostawał. By było dużo łatwiej. Ej, a może tak? I tak ja chyba mam to zrobić. A dobra, dobra. E, guzik. O, jest. Szybko! I co tutaj? Bo jak ja wiedziałem, co mam zrobić tutaj. A ja mam jumpnąć chyba tam. Dobra, biegniemy. Jump. Aha. Biegniemy. Szybkość światła. Szybkość światła. Szybkość światła. Jump. Szybkość światła. Szybkość. No nie no. Szybkość światła. Szybkość światła. Szybkość światła. Szybkość światła. Szybkość światła. Dalej, dalej. Dalej. Jezu. Szybkość światła. Szybkość. Wiecie, że światło to jest jakoś trzysta tysięcy kilometrów na, na godzinę? A nie, na sekundę. Tak? Dobra, wiem, co mam tu zrobić. Tak, szybko, dobra. Jest, gdzie tu guziol jest? Gdzie jest guzik? A tu, dobra. Już się bałem, że muszę tam dalej przechodzić. I dobra. Tu chyba trzeba tak zrobić. Ej, czy nie wiem. I tu tak trzeba? Tak się da? Najwyraźniej tak. Tak może. O, dobra. Double jumpem. Jump! O, udało się. Łe, tam łatwo. A, a może nie. Może tak to trzeba zrobić? Nie. Jump.
Jump. Jump. Udało się. Jestem mistrzem. Ej, to jest ten, ten, ten na du- bardzo dużo klocków jump. Na pięć chyba, albo sześć. E, aha. Okej. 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 Jump. Udało się. Ej, aha, to jest takie, no to łatwe. Czy nie? Jump? Ej, to nie jest takie łatwe. Piszmy magiczną komendę, ale chciałbym sprawdzić, czy um, faktycznie tak, tak by się nie dało. E, więc zróbmy tak może z niższego bloku. Czy w ogóle da się tak wejść w to na tej wersji? Dobra, tak, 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 tak. No nie, no raczej się da. No teraz wyszło. No nie wiem, czemu mi nie wychodziło wcześniej. To sobie wywalmy. No dobra. Eee, jednego skoku mi się nie udało, niestety. Dobra. O kurde. Ej, to takie coś, bo ja się zapadam w tym chyba. A nie wiem. Dobra. Trzeba tak to zrobić. Dalej, dalej, dalej. No i tak. Jump. S. S, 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 S. S, S. S, S. To też powinno być łatwo. Łatwo mam. Wow. To jest. Dalej, dalej. two thousand years later. Dalej. Proszę. Proszę, to moje marzenie. Dziękuję. Dalej, dalej, proszę, teraz chyba się uda. Nie! Nie! Się chyba uda. Nie! Ej, tego się nie da zrobić. Nie da. Teraz się uda? Ej, to jest niemożliwe, bo patrzcie. E, z ostatniego bloku skaczę, a tu, na, a tu jest, e, nie wchodzę. To jest niemożliwe. No, mm, drugi poziom chyba niemożliwy. E, Game Mode dwa. Odrzucam. No i tutaj. Aha. Mhm. To jest łatwe. Aha. To też łatwe. Jump. To też łatwe. Stąd może. O, stąd od razu, dobra. To też łatwe. E, to też łatwe. Muszę... O, dobra, nice. Aha.
Udało się, dobra. Już e, zacząłem szybko klikać. A tutaj też łatwe. E, ale dla tych, którzy nie wiedzą, co tu zrobić, to może być trudne. A nie, bo tutaj taki jump jest. Dobra. I tak się da? Aha, bo tutaj trzeba tak jeszcze drzwi zmienić. Tak, tak. I double jump. Łe. Dobra, udało się. <laughs> Teraz tutaj taka sto osiemdziesiąt. No dobra. Udało się. Dobrze, widzowie. Mm. Postanowiłem, że jednak no, zaraz będzie koniec mapy, więc zrobię sobie kilka właśnie ostatnich jumpów. Tak. Ej, skąd ja dos- dostałem? Ym, nie wiem. Ej, udało się, <laughs> dobra, dobra. Wreszcie. I co? Um, jak ja mam to? A już wiem. E, kaktus mnie uderzy i ja wtedy skoczę, bo dostanę dodatkowe obrażenia od niego. Dobra. A nie, nie mogę, dobra. Aha, bo ja muszę z tego kaktusa po prostu skoczyć. To nie jest pięć kratek. Od... To zrobić. Mm, <laughs> dobra. I to jest przedostatnia rzecz chyba. Dobra. Mhm. Łatwo. To jest ostatnia rzecz. Najtrudniejsza. Jak ja mam to zrobić? Dobra, tak. Nie. Tak. I to, to da się zrobić. Da się to zrobić na pewno. Nie, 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 no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
No, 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 no. No, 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 no. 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 Jestem mistrzem. Dzięki za przejście mapy. Jeśli mapa ci się spodobała, spodobała mi się, ale nie mam konta. Dziękuję. Przez tą mapę nie lubię już najlepszej rzeczy w Minecrafcie. Wiecie czego? Idź se stąd. I ty też. Mapa mi się nie spodobała. Gdybym miał World Edita, to bym, to wiecie, co bym zrobił. Dobra, nie chce mi się tego niszczyć. Najchętniej bym jednak to zniszczył. Ale mi się nie chce. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Eee, jeśli tak, zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół, a ja spróbuję zrobić tam T N T jumpa. Zrobię. Jeszcze, dobra, wreszcie. E, no i dobra, kończymy ten odcinek. E, nie chcę już go nagrywać, bo, bo wiecie czemu powiedziałem przed chwilą. No i pa, życzę wam miłego dnia, dziabongi. Pop. Nagrywałem ten odcinek pięćdziesiąt minut jakoś albo godzinę, więc dobra, pop. Ej, widzowie, dokładnie czterdzieści pięć minut. Niezły jestem, dobra, pa.